Bohaterem dzisiejszego odcinka jest maska. W poszukiwaniu jej znaczenia i historii podejrzymy warsztaty, podczas których dzieci wykonywały swoje maski. Porozmawiamy również z aktorką pantomimy, która w swojej pracy scenicznej do wyrażania emocji używa głównie ciała i maski. Maska to zakrycie twarzy albo głowy, zakładana przez człowieka w celu ukrycia jego prawdziwej tożsamości i ukazania innego oblicza. Może być wykonana z różnych materiałów. Przyjrzyjcie się, jak podczas warsztatów zrobienia masek, w których brały udział dzieci, przebiegał proces tworzenia maski. Maska każdego z nich powstawała aż 5 dni. Efekty były zaskakujące i imponujące. Gotowe już maski mali aktorzy mogli ubrać na twarz i stworzyć w nich postać. W teatrze greckim używano 4 rodzajów masek, przedstawiających śmiech, płacz, gniew lub strach. Maska służyła aktorom również do odgrywania ról kobiecych, ponieważ wszyscy aktorzy byli wówczas płci męskiej. O tym, jak powstaje maska i jakie znaczenie dla aktora ma maska w teatrze, rozmawiam dzisiaj z Pauliną Staniaszek, aktorką pantomimy. Paulinko, kiedy zaczęła się Twoja przygoda z maskami?
Zdaje się, że to było w 2016 roku. Wtedy pierwszy raz podczas szkoły letniej, takiej szkoły letniej współczesnej pantomimy w Warszawskim Centrum Pantomimy, mieliśmy specjalnie sprowadzonego z Chin nauczyciela masek. I wtedy zakiełkowało we mnie pragnienie rozwijania tego. Zresztą od Larry'ego, bo tak ma na imię nauczyciel, dostałam jedną z masek, która wisi tam, tamta drewniana.
To piękne.
Tak, on podarował mi ją pod koniec szkoły, żebym zrobiła z niej użytek i zrobiła z niej etiudę.
I to było dla mnie takim bardzo dużym impulsem do tego, żeby rozwijać maski. Kolejnym ważnym momentem w pracy z maskami były warsztaty u takiego niemieckiego teatru Family Floss w Berlinie.
W Berlinie.
I to było w tym roku. Tam nauczyłam się robić maski ich metodą i to rozwijam dzisiaj.
Dobrze, to zanim opowiesz nam, jak wykonuje się maskę, jak powstaje maska, to chciałabym dowiedzieć się od Ciebie, czy Ty również używasz maski na scenie jako aktorka.
Tak, jestem aktorką pantomimy, więc używając swojego ciała korzystam raczej z masek pełnych, w których nie używa się głosu. Więc jak najbardziej zasłaniam całą swoją twarz i wtedy tylko i wyłącznie ciałem prezentuję daną postać, wprowadzam ją w sytuację, odgrywam relacje i tak dalej.
Taka maska pełna pomaga Ci poczuć postać, zagrać postać, którą kreujesz?
Tak, ona w pewnym stopniu i w pewnym sensie podpowiada mi siebie. To ja bym powiedziała, że to jest troszeczkę tak, że ja oddaję masce swoje ciało i kreujemy postać gdzieś na styku mojego ciała, mojej wrażliwości i tego, co dyktuje maska, jaka ona jest. No bo każda maska jest już jakaś w momencie, w którym wychodzi spod rąk twórcy masek. Nie wszystko w danej masce da się zagrać, ona nie na wszystkie ciała będzie reagowała tak samo. I to jest chyba najpiękniejsze w tym świecie masek, że to jest przedmiot nieożywiony, ale w jakiś sposób my się nawzajem dopełniamy.
A Ty go ożywiasz. Paulinko, czy to jest maska pełna?
To w ogóle jest forma.
Mhm. Ale forma do pełnej maski.
Forma do pełnej maski.
Mhm. A gdybyśmy mogli pokazać naszym widzom maskę niepełną, żeby wiedzieli, o czym mówimy.
To byłaby tamta, tak, to jest maska, półmaska.
O, mogę przyłożyć?
Tych masek oczywiście. <laughs> Szeroko, szeroko otwieraj usta. Z tych masek korzysta się w momencie, w którym też dużą rolę w spektaklu odgrywa głos. Takie maski pomagają nam mówić, to znaczy one w ogóle umożliwiają mówienie, bo w pełnych maskach nie mówi się w ogóle. Jest zabronione wręcz. Etyka zawodowa zabrania.
Paulinko, to jest fantom, prawda?
Tak, to jest forma, na której powstaje pozytyw maski.
Proszę, opowiedz nam, jak powstaje maska, krok po kroku.
Ja wykonuję maski z papieru, z papier-maché. Jest to bardzo prosta metoda, tak naprawdę, i dostępna. Nie wymaga dużych specjalistycznych sprzętów ani materiałów. Najpierw rzeźbimy maskę, kształt maski, który chcielibyśmy uzyskać w glinie. Jest to proces najbardziej twórczy i przyjemny.
To jest glina, prawda?
I to jest glina. Możesz spokojnie zmienić kształt noska, może być zadarty, może być...
No właśnie, dotykam.
<laughs>
O, przesunę do nas.
Proszę.
Później na taką maskę nakłada się silikon. I wcześniej mówiłam o formach i to jest właśnie to. Glinę zlewa się silikonem, później na to idzie jeszcze jeden etap, jeszcze jedna warstwa, która będzie nam stabilizowała silikon.
Jeszcze jedna warstwa.
I tutaj wrzucamy papier, metodą papier maché. I wychodzi nam coś takiego. W takim bardzo dużym skrócie. <laughs>
No tak, bo tu jeszcze uszy są powstałe.
Tak. Tak. Tutaj jeszcze uszy powstały. I teraz przechodzimy do mojego ulubionego, zaraz po rzeźbieniu, ulubionego etapu, czyli masa szpachlowa i szlifowanie. Szlifujemy masę szpachlową i ona po wygładzeniu wygląda mniej więcej tak. To jest maska przygotowana już do malowania.
Papierem ściernym.
Tak. Tak przygotowaną maskę malujemy. I powstaje nam coś takiego. To jest maska wykonana dokładnie w tej metodzie. Zresztą podczas warsztatów Family Floss. Myślę, że tutaj jest z 60 warstw, bardzo cienkich warstw farby. Dzięki temu ta maska żyje, ona ma przebarwienia, tak jak i skóra nie jest jednolita. Taki proces mniej więcej trwa 50, 60 godzin.
No właśnie miałam o to spytać.
Ja muszę spokojnie.
60 godzin.
Tak, tak.
Mhm.
Plus oczywiście schnięcie materiałów, 60 godzin tak tylko i wyłącznie pracy.
Paulinko, mam taką nieśmiałą prośbę do Ciebie na zakończenie naszej rozmowy o maskach. Czy mogłabyś jedną z tych masek założyć i zagrać w niej, pobyć w niej i pokazać nam, jak taką maskę się animuje?
Dobrze, w takim razie ja wezmę jedną z masek charakterystycznych i spróbuję. <laughs>
Paulinka Staniaszek, bardzo dziękujemy za rozmowę. <laughs> Pa! Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek z maskami. Postanowiłam zrobić swoją maskę. A Was zapraszam za tydzień.